Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dziś to jest następny symula- symulator w Robloxie. Dzisiaj będziemy się siłować na rękę z tymi trzema różnymi szef mafii i tak dalej. Z tyranem, z nauczycielem, szczur siłownia, szef mafii, z czempionem. Więc co? Ja sobie będę tutaj jakiś odbierz prezent. Mam tutaj jakieś dwa do odebrania. Siła na rękę, wyposaż. Będziemy sobie uciskać sobie si siło, wytrzymałość dłoni, tak jakby. Mamy tutaj biceps. Yy, no, no, taka jakby ścisk dłoni, siła. No i siłę też mamy, no możemy sobie teraz tutaj to, a potrzebujesz trzy tysiące siły, okej. Biceps, trzy tysiące siły potrzebuję, okej. Czy coś tutaj, aha, tu jest za czas gry odebranie nagrody, ale z tego co widzę, to już jest, chyba wygrał. Tak jest, wygrałem już z tyranem. Co my tu w ogóle możemy? Ucieczkę ze szkoły, pokonaj mistrza, aha, okej. Tu mamy tą siłę ucisku, a co tutaj? Wymagane zero, o. Możemy sobie trochę tutaj pobić. Tak więc sobie dozbieramy tutaj trochę. Aha, dobra, tu nie mogę, bo potrzebuję dwustu. Zaraz widzę tutaj jakieś zwierzęta można mieć. A co tutaj w ogóle? Nasz sklep. Aha, Robuxy oczywiście, Robuxy. Robuxy. Więc większość tutaj też nie mogę. Co to w ogóle jest? Aha, okej. Potrzebuję jeden zwycięstwa. Dobra, czyli musimy wygrać z tym. Oj, bez szans jesteśmy. Jakbym nie klikał, to... Oj, może? Nie. Bez szans nauczyciela. No, musimy sobie wyposażyć to i ćwiczyć moc. O, mamy następny prezent.
O, dobra. I następny prezent to będzie jakiś, nie wiem, hełm. Tu jakieś miksturki. No, fajnie widzę. Możecie dać znać w komentarzach, czy chcecie więcej odcinków z tej, z tego symulatora. A jeżeli wam się odcinek spodoba, możecie zostawić suba i łapeczkę w górę na moim kanale. Mnie to mega motywuje, a was nic nie kosztuje do dalszego nagrywania. Przepraszam was za myszkę, którą no niestety będzie słychać na nagraniu, ale nic ja nie zrobię z nią. Mm. Musimy wygrać jeszcze z jednym, chociaż nie. W sumie? Przecież... Tak, nie no, muszę wygrać jeszcze jeden. A ile on tutaj ma? Nauczyciel mocy? Dobra, spróbujemy teraz. A, on ma siedemset też. Ale nie, no może... Nie, nie wygram z nim. Nie, nie wygram z nim. On, on mi się daje aktualnie, więc... No może... Patrz, chyba wygram. Może. No dawaj, dawaj, dawaj. Tak jest. Wygrałem, tak więc teraz możemy... <clears throat> Tak więc możemy sobie teraz kupić to jajko chyba. Tak jest. Kod. Często. R trzy jajka. Mogę sobie kupić? A, co dalej? Aha, to mogę tylko, dobra. Czyli teraz mamy go tu. Nie, nie mamy go tu. Co? To gdzie on jest? Jest wyposażony? Nie. To czemuż to? Posaż najlepiej. Dobra, mamy tutaj nagrzewające się lawa. No i przecież... A, teraz mam. Wyposaż. A co ona mi będzie dawać? Mogę sprawdzić? Dobra. Co my... A, my musimy sobie wziąć stąd jakiegoś coś na biceps. Zdobyć kilka z trzysta. Następny z kim się będziemy siłować to szczur siłowni. sześć, no to było pięćset zalecane, miałem czterysta. Tu jest ile zalecane? sześć tysięcy. No to jak będę miał ze tysiąc, to będę próbował z nim wygrać. Nie wiem. Aha, powtórz razy, dobra. Rozumiem, o co tu chodzi.
Więc co? Będziemy sobie tak klikać tutaj. Możemy sobie teraz sobie tu. Nie. Tutaj trochę nazbierać, bo tu szybciej idzie. Tak szybko jak klikam, tak idzie, więc nazbierajmy sobie tego trochę. No i co, na pewno będę też zbierał poza odcinkiem trochę tak jakby siły swojej, żeby was nie zanudzać aż tak na odcinkach tym klikaniem. Zobaczymy później, bo aktualnie jesteśmy tutaj zamknięci, ale przy piętnastu tysiącach mocy prawdopodobnie będziemy mogli stąd wyjść. Tak? Tak. Pokonaj mistrza, piętnaście tysięcy wygranych. Co? Te piętnaście tysięcy razy mam z każdym wygrać. Dobra, próbujemy tutaj. Oj, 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 oj. Bez szans. Nie, nie ma szans. Może siłę ręki sobie teraz dajmy trochę. No to mogę kupić już. Aha, to są średnie. Dobra, pościskajmy teraz trochę, żeby wytrzymałość była większa. Mamy cztery wygrane. Dobra, mamy jakiś następny prezent. O, może tak być. Ile mamy tutaj do tego? dziewiętnaście minut, to nie. cztery, dobra. Mogę to już? trzy tysiące siły. Czyli wszystko muszę na biceps. O, mogę trzy kilo brać. Dobra. To jest dobrze. Tak więc to, ja sobie będę klikał to poza odcineczkiem. Wygraliśmy dzisiaj z tyranem i z nauczycielem. W następnym odcineczku pewnie wygramy z szczurem siłowni. Z szefem mafii raczej nie, bo on tutaj ma zalecane aż osiemdziesiąt trzy tysiące, co jest tutaj bardzo dużo. No ale co? Ja sobie będę klikał to poza odcineczkiem i widzimy się w następnym odcineczku. Trzymajcie się, cześć!